Piotrze, dlaczego pokazujesz błędy juniorów, a nie pokażesz własnych błędów? Takie oto pytanie otrzymałem od jednego z widzów. Trafiony, zatopiony, pomyślałem, można by rzec. Niniejszym nagraniem rozpoczynam serię odcinków, w których będę prezentował moje najbardziej dotkliwe porażki i błędy w partiach przeciwko arcymistrzom. Tych partii z arcymistrzami miałem okazję rozegrać ponad dwieście. No, bilans oczywiście nie jest dla mnie korzystny, chociaż w niejednej partii rywal musiał uznać się za pokonanego. W każdym razie te doświadczenia pozwoliły mi zdobyć wiedzę, którą z chęcią się z Wami obecnie dzielę. Rozpoczynam od partii z mistrzem świata. Tak, nie przesłyszeliście się. Moim przeciwnikiem był Rustam Kazimdżanow z rankingiem dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć Elo. Zapraszam do dalszej części. Partia ta została rozegrana w sezonie dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście podczas Bundesligi, w której miałem okazję przez długie, długie lata grać. No i jest to jedna z takich partii, której długie lata wręcz nie rozumiałem. To znaczy nie wiedziałem, gdzie popełniłem błąd, w którym miejscu. Nawet, nawet przy pomocy silnika nie potrafiłem dojść do, do sedna, istoty problemu. No więc dzisiaj wspólnie zastanowimy się, ja Wam zaprezentuję tę partię od samego początku i zastanowimy się razem, gdzie ten błąd tak na-, naprawdę był popełniony przeze mnie. Pierwsze ruchy, pierwsze ruchy wyglądały następująco. Mamy obronę Grünfelda, na którą zareagowałem dosyć tak delikatnie. No nie jest to oczywiście ruch główny, istnieje w teorii, no ale generalnie tego ruchu specjalnie nie zalecałbym. On nie, nie przysparza, nie przysparza czarnemu żadnych kłopotów. Czarne mają doskonało, doskonały sposób na to, żeby, żeby jak gdyby zneutralizować grę białego. No właśnie chociażby poprzez ruch skoczek na E cztery. No tutaj zdecydowałem się na odejście gońcem na H cztery. Czarne wybiły na C trzy, B C i wybiły pionka.
No i według mnie, im dłużej o tym myślę, o tej partii, to wydaje mi się, że właśnie na tym polegał mój błąd. Że grając z bardzo silnym zawodnikiem, który, no, prawdopodobieństwo, że tej partii nie wygram ani nie zremisuję, było dosyć spore, więc w takich sytuacjach wydaje się, że najlepszym podejściem do takiego przeciwnika jest wybranie debiutu, zwłaszcza jeżeli się gra kolorem białym, debiutu pryncypialnego, to znaczy, żeby, żeby wejść w jakąś taką, jakieś takie mocne starcie, bo wtedy szanse tego słabszego zawodnika wzrastają. Jeżeli przejdziemy na takie spokojne tory, gdzie dużą rolę odgrywa rozumienie pozycji, rozumienie kryjących się różnych takich tajników tej, tejże pozycji, no to ten lepszy zawodnik najczęściej, najczęściej będzie tym zawodnikiem, który nas ogra. No i tutaj tu był jeszcze być może taki moment, w którym mogłem pójść, po prostu odegrać pionka ruchem hetman na cztery i po hetman B siedem wybić pionka. Oczywiście czarne nie stoją gorzej, czarne mogą już powiedzieć, że wyrównały po jakimś tam B sześć, zawsze gdzieś tam koniec E sześć, A sześć wchodzi, no pozycja równa, ale jak gdyby znając dalszy ciąg partii, myślę, że to byłby najlepszy wybór dla mnie. Natomiast ja zdecydowałem się na ruch E trzy, który to prawda, tutaj jeszcze silnik nie, nie twierdzi, że ta pozycja jest dla białych jakoś bardzo zła, no ale czarne bronią pionka na C cztery, a ten pionek wcale nie jest takim słabym pionkiem, ponieważ on ogranicza przestrzeń białych figur. Pionka już nie odzyskam i tak naprawdę, no właśnie, tak naprawdę nic za tego pionka nie posiadam. Więc z tego mo- mogę taki wniosek wysnuć, że jeżeli już decydujemy się na ofiarę pionka w debiucie, no to coś powinniśmy w zamian mieć, to znaczy przynajmniej jakąś inicjatywę, jakąś, jakąś wartość w pozycji, typu bardzo dobry rozwój figur, silne centrum, no coś musi się dziać, tak? W danej sytuacji poza, powiedzmy, silnym, stabilnym centrum tak naprawdę nic nie posiadam. No i zobaczcie, po A cztery, C sześć, czarne obroniły pionka i teraz zaczyna się, że tak powiem, moja twórczość własna. Znaczy prawdopodobnie, no, partia była już dawno temu grana, ja mogę sobie tylko tak coś tam po, poprzypominać, co wówczas czułem, ale sądząc po ruchach, mam wrażenie, że już w tej pozycji odczuwałem pewien spory dyskomfort, bo nie bardzo wiedziałem, jak tutaj tymi figurami przebierać. No i stąd pewnie taki ruch skoczek D dwa, który zapewne miał na celu gdzieś tam wejście skoczka na E cztery, być może przerzucenia gońca poprzez E dwa na F trzy, co zresztą miało miejsce w partii. Natomiast to wszystko niczym nie zagraża mojemu przeciwnikowi. Nastąpiło A sześć, goniec E dwa, czarne wykonały roszadę i goniec F trzy. No tak, teraz jest groźba wybicia na B pięć, ale czarne mają łatwy sposób i nie jedyny zresztą, żeby to, tę groźbę zneutralizować. Wykonały ruch wieża siedem, bardzo dobre zagranie. No, zostało mi wykonać roszadę, zakończyć rozwój. Hetman C siedem. No i tu praktycznie był prawdopodobnie jeszcze ostatni moment, żeby w ogóle nadać tej partii jakiś inny kierunek. To znaczy należało wyjść tym skoczkiem do przodu, próbować zająć pole na C pięć. Pewnie doszłoby prędzej czy później do wymiany skoczków, no ale znając dalszy los partii, pewnie łatwiej by się białemu, czyli mnie, grało w pozycji troszkę ścieśnionej, ale przynajmniej już z mniejszą ilością figur. No, tego nie zrobiłem. Wykonałem ruch goniec G trzy, no i dostałem posunięcie E pięć. No i teraz problem jest u białych bardzo spory, bo z jednej strony ani nie jest na rękę dla mnie wybić na E pięć, no bo wtedy będę odczuwał słabość tego pionka na polu C trzy, ani też nie mogę jakoś ruszyć do przodu E cztery, no bo tutaj zawsze będzie, no nie teraz, tak, ale będzie napięcie na tym punkcie D cztery i będę jakoś musiał tak czy owak jakby z tej, tej struktury stabilnej zrezygnować. No i okazuje się, że tak naprawdę białe w danej sytuacji zostały pozbawione jakiegokolwiek sensownego planu. Czarne chociaż są chwilowo nie do końca rozwinięte, natomiast czarne mogą z ruchu na ruch te swoje drobne problemy rozwiązywać, wprowadzać figury do gry w sytuacji, w której ja nie posiadam żadnego konkretnego planu na poprawę mojej sytuacji. I, i chociaż to jest paradoksalne, tak? Tu jeszcze silnik nie podaje jakiejś drastycznej oceny dla mnie, no jakąś tam przewagę czarnego na poziomie minus jeden, ale uwierzcie mi, w praktyce ma, ma się wrażenie, że ta partia jest już przesądzona, ponieważ, no tak jak powiedziałem, u białych brakuje jakiegokolwiek sensownego planu do gry. Czarne natomiast, zobaczcie sami, będą tutaj wykonywać normalne rozwojowe posunięcia, które będą poprawiały w dalszym ciągu jego pozycję. Goniec E dwa, no to jest ruch, który pokazuje, że tu brakowało mi jakiejkolwiek, jakiejkolwiek koncepcji.
Zobaczcie, skoczek na D dwa poszedł, teraz wraca na F trzy, goniec poszedł na F trzy, goniec wrócił na E dwa. No, wrażenie jakby grał junior, tak? I to jeszcze taki początkujący. Czarne sobie tutaj wzmacniają pozycję, a ja tutaj planu nie mam, natomiast czarne mają, mają prosty plan, to znaczy chcą zejść z tego związania, które było między gońcem a hetmanem, po to, żeby móc teraz pionka z E pięć przesunąć na pole cztery. Wykorzystując ten fakt, że cały czas dla mnie wszelkie jakieś bicia na E pięć nie były korzystne, tak jak wspomniałem, z uwagi na słabość pionka na C trzy. No i zobaczcie, no ja tutaj nie posiadam żadnej przestrzeni, żadnego planu. Czarne realizują swój plan, wykonują ruch E cztery, zrzucając moje figury jeszcze bardziej do tyłu. No i cóż, proste ruchy, tak? No i tak, teraz wykonałem ruch, który, no, który pozwoli przeciwnikowi pięknie zakończyć partię. Czy ja się tego spodziewałem ze strony rywala? Nie wiem, może było już mi wszystko jedno, bo już nie widziałem naprawdę żadnego sensownego planu gry. Wykonałem ruch goniec E pięć. No oczywiście nie z nadzieją żadną jakąś taką złudną, że przeciwnik odejdzie skoczkiem, ja sobie wymienię czarnopolowe gońce i jakoś to tam będzie. No nie, tak oczywiście z rywalem tej klasy łatwo nie ma. No i przeciwnik zdecydował się na poprawną, bardzo dobrą ofiarę jakości. Zobaczcie, tutaj nie było wahania z jego strony, bo zwróćcie uwagę, co się dzieje. No, po tej ofierze przeciwnik uzyskuje parę gońców, ma dostęp do pola D pięć dla swojego skoczka. Tutaj na polu C trzy no, jest słabość, której wręcz nie sposób bronić. No, mnie się udało obronić ten punkt, ale jakim kosztem to sami zaraz zobaczycie. No i czarne mogą też skupić się na również nie tylko na grze w centrum, ale również na skrzydle królewskim, gdzie zresztą ta partia się zakończyła. Powieża C jeden, skoczek D pięć. No i zobaczcie, jaki smutny los, los yy, moich figur. No, gorszego scenariusza nie można sobie chyba wymarzyć, tak powiem. I tu przeciwnik naprawdę pokazał yy, najwyższą klasę. On już tutaj się nie patyczkował, mógł wybrać yy, dowolny sposób na egzekucję yy, mojego króla. Na przykład mógł sobie tutaj przerzucić gońca na tę przekątną, mógł sobie zagrać H pięć, H pięć, wszystko. Mógł robić, co mu się żywnie podobało, natomiast Oszczędził mi, że tak powiem, mąk i poświęcił figurę na E trzy. Zobaczcie, przeciwnik stoi już bez wieży. Tak, oczywiście tam za trzy pionki, no ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje z moimi figurami oraz z królem, który został pozostawiony totalnie bez, bez obrony, przeciwnik zagrał hetman G trzy. Co grozi? No grozi goniec H trzy, to zresztą w partii nastąpiło, grozi jakiś tam hetman E trzy, grozi goniec E pięć, wszystko grozi. Skoczek D dwa, już chyba takie na bardziej na, na pożegnanie i po gońcu H trzy podałem łapkę, dziękując przeciwnikowi za, za dobrą grę. No i tak jak wspominałem na wstępie, no to jest partia, której długo nie rozumiałem, co poszło nie tak. I w moim, w mojej ocenie już po wielu latach, kiedy powracam do tej partii, uważam, że to, co zrobiłem źle, no to pierwsza sprawa to był wybór niewłaściwego debiutu, to znaczy zbyt mało agresywnego, dającemu czarnemu swobodne wyrównanie. No i jeszcze następnie poświęciłem pionka, niepoprawnie zresztą, pionka centralnego, więc bardzo ważnego, za którego nie miałem nic w rekompensacie. Kompletnie nic, tak? No i był to rodzaj pozycji, który praktycznie był jednokierunkowy, to znaczy ja nie mogłem nic, nie byłem w stanie nic zrobić w sytuacji, w której przeciwnik mógł cały czas krok po kroku po, po, powiększać swoją przewagę, aż doprowadziło to do sytuacji, w której no po prostu mógł sobie przeprowadzić jedną ofiarę, potem drugą, no i wykończyć mnie w taki sposób, jak tutaj widzieliście. No ciekaw jestem, jakie są wasze wrażenia, co waszym zdaniem poszło w tej partii nie tak. Może wy dostrzeżecie coś, czego ja do tej pory jeszcze nie, nie dostrzegłem. Podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzu do, do tego nagrania. Tyle na dzisiaj. Oczywiście będzie kontynuacja tej serii, będą kolejne moje dotkliwe porażki. Mam nadzieję, że to Wam przypadło do gustu i zachęcam do oglądania kolejnych moich nagrań. Do zobaczenia, cześć.